Cześć, witajcie, z tej strony thevictor500 i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z serii Minecraft Triki Ciekawostki. I w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam kolejny trik, tak, tym razem trik, nie ciekawostka, działający na wersję 1.6.4, a dokładnie śmietnik, tak, śmietnik w Minecraft i to nie taki śmietnik, jak widzieliście, jak znacie pewnie ostatnio, czyli powiedzmy kaktus i w kaktusa wyrzucamy jakieś itemki i te itemki znikają i powiedzmy jest to taki śmietnik. Nie. Teraz pokażę wam śmietnik, który jest zbudowany ze skrzyni, z lawy. No jak widzicie tutaj z kilku tych rzeczy oraz jeszcze tam redstone'a i komparatorów. Dobra, także co? Jak ten śmietnik działa, od razu wam pokażę. Weźmy sobie jakiś blok, przykładowo weźmiemy sobie stone'a. Wrzucamy tutaj stone'a. I co się dzieje? Jak widzicie, nasz stone z naszej skrzyni jest wyrzucany z nawet dość szybką prędkością. Także jest to nawet wydajny śmietnik. No dobra. Także co? Jak ten śmietnik zbudować, pewnie zapytacie. Już wam pokazuję. Także na początek kopiemy 6 na 2 na 2. Dziurę. O właśnie, taką. Tutaj jeszcze stawiamy Trapped Chest. Pamiętajcie, musi być to Trapped Chest. Teraz pod Trapped Chest stawiamy w tą stronę dropera. Tak, musi to być dropper. Nad tym hoppera. Tutaj lawę. Teraz tak, tutaj kopiemy o 4 klocki w przód. I teraz tak, tutaj stawiamy komparatora, repeatera, redstone'a. Stawiamy o tak, takie kółko robimy. Teraz tutaj kopiemy 3 klocki. Robimy coś takiego. Repeatera stawiamy. No i możemy już ogólnie to zakopać. Także tak wygląda cały ten mechanizm. Ja wam jeszcze pokażę go z góry, żebyście sobie go zatrzymali filmik i zobaczyli. Dobra. No i możemy go zakopać.
I teraz sprawdzimy, czy on działa. Ja tutaj wstawię jeszcze szkło, żeby było fajnie, żeby było widać, jak itemki nasze wylatują. Oczywiście nie musi tu być szkło, może być jakiś inny blok. Ale to już od Was zależy. Także co, wrzucamy i patrzymy, czy działa. No dobra, jak widzicie, nasz trik działa, także co? Myślę, że trik Wam się dzisiaj spodobał. Dzięki za oglądanie. No i widzimy się w kolejnym odcinku, który już powinien wyjść no niestety we wtorek najwcześniej. A dlaczego? Dlatego, że nie będzie mi teraz przez ten weekend. Dlatego wy pewnie oglądacie ten filmik w niedzielę, gdyż w niedzielę go wstawię. Także co? Taka dla was jeszcze informacja właśnie na koniec. Także co, dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli odcinek wam się podobał, to dajcie łapkę w górę. Jeżeli nie, no to łapkę w dół oczywiście. Piszcie w komentarzach. No i właściwie to na dzisiaj tyle, także trzymajcie się. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Narka.